Co było na początku?
Na początku? Na początku był wielki wybuch.
Co byś napisała na pasku w telewizji?
Jołson.
Dokąd tupta nocą jeż?
Gdzie on może tuptać? To było jakieś powiedzenie, co? On sobie po prostu tupta z przyjemności.
Czego zdecydowanie nie możesz sobie odmówić?
Suszenia się suszarką.
Czy służba wojskowa powinna być znów obowiązkowa?
Nie.
Uważam, że wegańskie jedzenie jest...
Uważam, że wegańskie jedzenie jest świetne i chciałabym być weganką, ale jest to jeszcze zbyt skomplikowane dla mnie.
Dlaczego na mieście nie widać małych gołębi?
Nie wiem, kto się zjadł, kto się przejechał samochodem, biedne gołębie?
W jakim najdziwniejszym miejscu spałaś?
Nie, w takich fajnych miejscach, nie dziwnych, ja wiem. Nie, nie wiem.
Gdy byłam mała, myślałam, że...
No, gdy byłam mała, to myślałam, że na przykład, że Mikołaj istnieje, bo przecież istnieje.
Jakie masz hasło do maila?
Długie.
Kim była twoja pierwsza miłość?
<laughs> Adaś z przedszkola, który się nie chciał ze mną całować. Ale ja go zmusiłam.
Czy masz znajomych homo sapiens?
Samych.
Jeśli nie teraz, to kiedy?
To za sekundę.
Z czego mogłabyś prowadzić szkolenia?
Mogłabym prowadzić szkolenia suszenia się suszarką.
Kiedy ostatnio zrobiło ci się głupio?
Nie wiem, może wczoraj mi się zrobiło głupio.
Czy zero jest, czy zera nie ma?
Jest zero.
Od jakiej głębokości kończy się patelnia, a zaczyna się rondel?
Od większej głębokości.
Gdybym mogła być dniem tygodnia, to byłabym...
Środą.
Jeżeli obeszłaś jezioro, to jezioro zostało...
Po prostu zostało obejrzone.
Na grubym czy na cienkim? I łagodny, ostry czy mieszany?
Ostry, cienki.
Na czym zarobiłaś swoje pierwsze pieniądze?
Na śpiewaniu.
Jak umarło Morze Martwe?
Ono jeszcze dogorywa, jeszcze nie umarło. No i ale skończyło niedobrze, w sensie to smutny koniec będzie dla niego.
Najlepszy wiek do zaślubin to?
Zaślubin? Whatever, to jak kto woli.
W mojej lodówce zawsze jest...
Ketchup. <laughs>
Czy łysi powinni myć głowę szamponem czy mydłem?
No mogłem po prostu przepłukać wodą.
A jak nazywa się samiec biedronki?
Biedron.
Kiedy i co zrobiłaś dobrego?
Co? Ja cały czas coś robię i nieraz robię dobrze, nieraz źle.
Czy jabłko Adama byłoby dobre dla wegetarian?
A dlaczego by nie? Jabłko to jabłko.
Gdybyś miała wypowiedzieć ostatnie zdanie do świata, a potem zniknąć, to co by to było?
No, że jestem tutaj po to, żeby walczyć o pokój na świecie.
No to znikaj, pa!
Yo.